Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku naszej serii AI dla każdego. Dzisiaj pokażemy Wam, jak sztuczna inteligencja może nam pomóc w trzech obszarach życia: analizowanie plików PDF, rozmowa tłumaczenia na żywo oraz tworzenie muzyki. Chodźcie, pokażę Wam to wszystko z bliska. Czy macie stos dokumentów, które trzeba przeanalizować? AI może nam w tym pomóc. Mamy przed sobą 50-stronicową instrukcję obsługi zmywarki Bosch. Korzystając ze sztucznej inteligencji będziemy chcieli sprawdzić, jak uruchomić po raz pierwszy naszą zmywarkę. Czy kiedykolwiek marzyliście o tym, aby móc rozmawiać z kimś z innego kraju bez bariery językowej? Dzięki AI to marzenie staje się rzeczywistością. Czy możesz tłumaczyć moje zdania na język angielski, a następnie jego zdania tłumaczyć z powrotem na język polski?
Oczywiście mogę tak robić.
Witaj, Przemek, jak udało Ci się wczorajsze spotkanie?
Hi Przemek, how did your meeting go yesterday?
Oh, my meeting was very terrible.
Chciałem zrobić wiele rzeczy, ale nie mogłem, ponieważ nie miałem czasu z powodu problemów.
Okej, dziękuję za informację. Na koniec mamy coś dla dusz artystycznych. Czy wiecie, że AI może również tworzyć za nas muzykę? Jednym z takich narzędzi jest SunoAI. Stwórzmy sobie dżingiel dla naszej serii.
AI dla każdego.
To już wszystko na dziś. Pokazaliśmy Wam, jak AI może być wykorzystywana na co dzień do analizowania plików, do tłumaczeń, a nawet do tworzenia muzyki. Śledźcie nas, aby dowiedzieć się więcej o możliwościach, jakie daje nam sztuczna inteligencja. Do zobaczenia w kolejnym odcinku AI dla każdego!